nic nie zniszczy naszej miłości. Nie opuszczaj mnie. Zostań ze mną do końca. Podjąłem się pana obrony i widzę, że będzie pan jej potrzebował. Jestem gotów reprezentować zarówno pana, jak i pannę Blankę. Obawiałem się, że po wysłuchaniu Aneli zrezygnuje pan Czemu pan tego nie zrobił? Właśnie z powodu jej postawy Pełnej nienawiści w stosunku do pana i pani Blanki Pana teściowej nie interesuje sprawiedliwość Kieruje się rządzą zemsty Tak myślę Czy to co powiedziała o córce jest prawdą? Dlaczego upozorowała swoją śmierć? Co robiła podczas swojej nieobecności? Czemu symulowała amnezję? Przepraszam, ale wolałbym nie mieszać tych wydarzeń ze sprawą zabójstwa, żeby uniknąć osądzania Viviany. Niezależnie od swoich czynów, była moją żoną i matką mojej córki. Należy jej się szacunek. Jako adwokat muszę wiedzieć wszystko i poznać niektóre rodzinne tajemnice. Dobrze, opowiem panu. Lepiej pan zrozumie tę skomplikowaną sprawę, ale nie wolno panu tego wykorzystać. Nawet w celu oczyszczenia pana i panny silwy? Oby to nie było konieczne, chodźmy, opowiem po drodze. Blanca Silva. Mówisz sam do siebie? Zobaczyłem zdjęcie w gazecie. Czyje? Morderczyni, która zabiła jakąś kobietę. To ona? Jak się nazywa? Blanka Silva. Nie wygląda na złą kobietę. Dlaczego ją zabiła? Daj jej przeczytać. Nie. No daj! Przedstawiam Ci mecenasa Saluzadę. Miło mi. Nie ma dla mnie ratunku. Nie zgadzam się z Panią. Zrobię wszystko, by Panią uniewinniono. Nikt nie uwierzy w tę podwójną osobowość. I w to, że ta druga zmusza mnie do strasznych czynów. Kiedy ten koszmar się skończy, zaopiekuję się tobą. Postaram się, by Ivet nigdy już tobą nie zawładnęła. Myślisz, że to możliwe? Oczywiście. Wyzdrowiejesz i odzyskasz wolność. Nic nie będzie stało na przeszkodzie, byś rozpoczęła nowe życie. Do mnie ma na zabójczyni. Zostaw, nie czytaj. Didziuś śpi? Tak. To chodźmy na spacer. Wezmę koszyk, co by zbierać owoce. Żeby. Żeby co? Nie mówi się co by, tylko żeby. Prawda? Zapominam. Chodźmy. Świetnie nam idzie. Ta kobieta została zatrzymana i zamknął ją w więzieniu na wiele lat. Szkoda, że nie tamtą. Jakaś ty mądra. Wypij kawę. Kiedy ją osądzą? Nie podali daty, ale na pewno niedługo. Myślisz, że zostanie skazana? Oczywiście. Dostanie najmniej 15 lat od siatki. Onelia chce, żeby Juan Miguel też został skazany. Nie uda jej się. Niemniej zatruje mu życie. Ale zgadnij, kto będzie go pocieszał. Kto Juan Miguel, aliento? Ja! Teraz nie ma już panny Blanki, która była taka dobra i wyrozumiała. Ucieszę się, kiedy ją skażą. Masz szczęście. Twoje rywalki znikają z horyzontu. Jedna zostaje zabita przez drugą, która trafia do więzienia. Pozostała najgroźniejsza Mariciu i ze swoim dzieckiem I wraca do miasta Przywiezie ją ten głupi Amador Pamiętaj, że musi zniknąć Amador? Mówi o sierocie na pewno jej się pozbędziemy. Fajna pogoda. Czuć wiatr i zapach ziemi. Zapomnieliśmy o owocach. Zbierzemy je w drodze powrotnej. Pięknie wyglądasz z takimi włosami. Potargał mnie wiatr, ale zaraz się uczeszę Nie, tak mi się podoba. Podobam ci się, rozczokrana? Tak. Wstydzisz się? Zaczerwieniłaś się. Nie jestem taka głupia. Ale się zarumieniłaś. To od słońca. Albo od myśli, która przeszła przez tę główkę. Ty naprawdę chcesz, żebym się zaczerwieniła? Kiedyś obserwowałem cię stąd. Tuż po Twoim przyjeździe, biegałaś po polu, pełna życia i radości. Podglądałeś mnie? Patrzyłem, aż zniknęłaś wśród drzew. Co tu robiłeś? Szukałem samotności. Ja też nie czułam się zbyt szczęśliwa, choć to ukrywałam. Ale umiałaś dostrzec piękno, a ja pogrążyłem się w rozpaczy. Cieszę się, że to już za tobą. Dzięki tobie. Mnie? Z tobą czuję się jak w raju. Przesadzasz. Jakie zaklęcie na mnie rzuciłaś? Poważnie. Wkradłaś się do mojej duszy i teraz nie mogę się bez ciebie obyć. Jeśli odejdziesz, pójdę za tobą jak ślepiec. I będę szedł aż na koniec świata. Co ty wygadujesz? To prawda. Możesz zrobić ze mną, co zechcesz. Moje życie spoczywa w Twoich rękach. Gdzie moja wnuczka? U mnie. Ogląda telewizję. Dokąd idziesz? Do wnuczki. Zostaw ją w spokoju. Jak śmiesz trzymać Maitę z dala ode mnie? Jesteś jej ciocią, ale ja babką. Matką jej matki. Czego chcesz od Maity? Porozmawiać z nią. Co jej powiesz? Prawdę o ojcu. Chyba się drzemnąłem. Chodźmy, bo słońce zachodzi i robi się późno. Przez te kilka godzin czułem się jak w niebie. Szkoda, że trzeba wrócić do okrutnej rzeczywistości.